I am nature's greatest miracle! Hey, everybody! How you doing?
Piorun uderzył w dom. Zginął człowiek, spalił się dobytek. Kosiarka wypadła na chodnik. Poszkodowani koloniści. Mieszkańcy bulwarów Słowackiego walczą z nielegalnym parkingiem. Była zakopiańska radna występuje w programie typu Big Brother. Jezioro Czorsztyńskie. Raj dla turystów. Kulisty piorun wpadł do domu pani Małgorzaty z Zębu dokładnie o godzinie 15:30.
To był moment po prostu. No, byliśmy na górze, oglądaliśmy telewizję, no nie? Po prostu zeszłam na dół po coś, a tu taki huk, taki ogień wyleciał z gniazdek z tego, no nie? I to było, moment się zaczęło palić, naprawdę moment.
No wyszłam na górę, mówię, pali się, wołam i zaraz za telefon na pod 112 dzwoniłam, no ale odebrali szybko, przyjechali, naprawdę bardzo szybko.
Na miejscu pierwsi pojawili się tutejsi strażacy. W sumie pożar gasiło aż 29 zastępów straży pożarnej. Akcję utrudniał brak dojazdu i wody. W górnej kondygnacji strażacy znaleźli nieprzytomnego mężczyznę.
Tego mężczyznę bardzo szybko ewakuowano na zewnątrz i przystąpiono do resuscytacji krążeniowo-oddechowej. Ta pomoc trwała praktycznie 15 minut. Na miejscu pojawiło się pogotowie ratunkowe i przejęło tego mężczyznę. Mieliśmy informację, że ten mężczyzna odzyskał krążenie i oddech. Niestety on kilka dni później zmarł.
Ofiara pożaru to 55-letni Jan Strączek, przyjaciel pani Małgorzaty. Dom, w którym mieszkały trzy osoby, nie nadaje się do użytku.
To jest raczej wszystko do rozbiórki, bo to jest dom był trotówka, no nie. To nie ma co, bo to jest wszystko zalane. Co nie się nie spaliło, to zalane jest. To jest raczej wszystko do rozbiórki.
W gospodarstwie były również zwierzęta. Strażakom udało się uratować dwa psy.
Jeden z ratowników, który prowadził resuscytację, wrócił z powrotem do budynku. Ewakuował z niego dwa psy, które też nie dawały oznak życia. Przystąpił do, można powiedzieć, masażu serca poprzez uciśnięcia tułowia tego psa. Udało się go przywrócić do życia. Ten pies po prostu dzięki akcji tego ratownika no, zachłysnął się, można powiedzieć, tym świeżym powietrzem.
Max nie odstępuje teraz swojej pani ani na krok. Schronienia pogorzelcom udzieliła rodzina, pomagają sąsiedzi i władze gminy.
No jakoś się pozbieramy. Są sąsiedzi, rodzina. Będzie dobrze.
Będziecie budować nowy dom?
No oczywiście.
W poniedziałek w Poroninie z traktora jadącego w górę wsi wysunęły się talerze kosiarki wprost na chodnik, którym szło 50 kolonistów.
Szli z góry, nie? Ujek jechał pomalutku traktorem i tyle, nie? To nie jest wina ani ujka, ani nic, no po prostu zawiniła mechanika tutaj.
Koloniści w wieku od 8 do 16 lat przyjechali na Podhale z okolic Szczecina. Zdaniem opiekunów zachowali się bardzo przytomnie.
Dzieci to widząc zaczęły uciekać, przeskakiwać. No, większość uciekła, nic się nie stało, natomiast no, dwóch chłopców próbowało przeskoczyć, upadli, tak? No, jeden z nich upadł i efekt był taki, że zranioną lekko nogę ma, prawda? No i siedzi w tej chwili, już mu właściwie nic nie jest, jest opatrzony. Chłopiec ma tam około 11, około 12 lat, 11-12, a drugi chłopiec jest w tej chwili, może trochę bardziej ucierpiał, ale nie jest to sytuacja jakaś groźna. W tej chwili lekarze się akurat nim zajmują. Trudno nam powiedzieć, co to będzie, jak to będzie.
Mogło to być coś złego, ale się okazuje, że wielka chmura, mały deszcz.
Dzieci będą przebywać na Podhalu jeszcze kilka dni, przed nimi moc atrakcji. Kierowca traktora został ukarany mandatem za nieodpowiednie zabezpieczenie maszyny rolniczej. Bulwary Słowackiego w Zakopanem wcinają się niemalże w teren Tatrzańskiego Parku Narodowego. Tędy wiedzie droga na Nosal i do Kuźnic. Większość domów przy tej ulicy wpisana jest do Gminnego Rejestru Zabytków. Perełką wśród nich jest prawdopodobnie najstarszy dom w mieście, chata Tea. Mieszkańcy zaalarmowali nas, że na działkę obok niej wjechał ciężki sprzęt budowlany.
Zostały po prostu poobcinane gałęzie drzew, zostały wytargane stare krzaki, została splantowana tutaj górka, która w planie zagospodarowania przestrzennego występuje jako kawałek lasu.
Inwestor otrzymał zgodę na przygotowanie terenu rekreacyjnego z parkingiem na 10 aut. Jednak kosz do piłki i kilka leżaków to tylko przykrywka dla miejsca, w którym, jak się sami przekonaliśmy, codziennie parkuje kilkadziesiąt samochodów. Ci, którzy z nich wysiadają, nie są zainteresowani grą w piłkę czy odpoczynkiem na leżakach. Mieszkańcy są przerażeni, tym bardziej, że na ulicy ruch dwustronny jest właściwie niemożliwy.
Bardzo czarno widzę po prostu, ponieważ przez cały czas chodzą tutaj turyści. To jest szlak na Nosal, tak jak mówiła koleżanka, szlak do Kuźnic.
Wycieczki szkolne przede wszystkim.
Tak, wycieczki szkolne, bardzo dużo ludzi tędy przechodzi. No i bezpośrednie sąsiedztwo, czyli praktycznie od 6 rano chyba do 22 będziemy mieć tutaj pod płotem ruch turystyczny, czyli samochody.
Czy pan jest tutaj może obsługującym teren?
No ja tu jest dozorcą.
Ja się nazywam Beata Denis, jestem z telewizji Tygodnika Podhalańskiego.
Tak.
Chciałam zapytać, co...
Dzień dobry, a możemy wyjść na ulicę, bo tu jest prywatny teren?
Dzień dobry, a pan jest właścicielem może? Pan jest właścicielem parkingu?
Nie.
No a możecie panowie z nami porozmawiać?
Możemy, ale tam nie na prywatnym terenie.
Co tutaj na tym terenie <clears throat> się znajduje?
Słuchajcie, jak chcecie uzyskać jakieś informacje, wszystkie szczególne, do odpowiednich służb się udać. Ja informacji nie udzielam.
Mieszkańcy rozpoczęli akcję przeciwko wykorzystaniu terenu pod parking. Założyli stronę na Facebooku, powiadomili media, zebrali podpisy pod petycją do Urzędu Miasta.
Pan parkingowy, który prowadzi ten parking, powiedział mi, że jeżeli nie zaprzestamy działań, to on nam pokaże, krótko mówiąc, gdzie raki zimują.
Że będzie jakiś rodzaj wendety, natomiast nie mamy pojęcia, jakiego rodzaju może to być vendetta.
Telefoniczne groźby usłyszeli również od właścicielki terenu.
Dlaczego pani straszy sąsiadów?
Czym to straszy?
No podobno pani ich straszy, bo oni walczą o to, żeby tam nie było parkingu na pani terenie.
A co ich tu obchodzi? To jest własność moja. Do widzenia.
A pani się zgadza na ten parking?
Tak, ja umowę podpisałam, podatek płacę. Do widzenia.
Czyli tam będzie parking na ile samochodów?
Na skutek interwencji mieszkańców Wydział Drogownictwa i Transportu postanowił wprowadzić odpowiednie ograniczenia na tej drodze.
Przygotowano, sporządzono projekt organizacji ruchu, który zakłada ograniczenie ruchu na przedmiotowym odcinku ulicy Bulwary Słowackiego znakiem zakaz ruchu. Nie dotyczy mieszkańców ulicy Bulwary Słowackiego, służb miejskich i zarządcy drogi. Taki projekt został przygotowany.
Nowe przepisy mają wejść w życie za 2 tygodnie. Powiatowy inspektor nadzoru budowlanego sprawdza legalność inwestycji. 10 małżeństw przez miesiąc będzie budowało luksusowo wyposażony dom pod Warszawą. Ta z par, która wytrwa do końca, zostanie właścicielem rezydencji. Wśród małżeństw znajdują się Zakopiańczycy. Była radna Marzena Mitan-Abel wraz z mężem Richardem z pochodzenia Anglikiem. Swój udział w programie realizowanym przez TVN para ukrywała w tajemnicy nawet przed rodziną.
Myślałem, że wyjeżdżają na długie wakacje, po czym okazało się później, że to jest udział w programie. Więc byłem totalnie zaskoczony, jak zobaczyłem ją w telewizji na tak zwanych spotach reklamowych dotyczących właśnie tego programu.
Udział byłej radnej z ramienia PiS w programie, który jest budowlanym rodzajem Big Brothera i to w stacji raczej przez tę opcję nielubianej, jest zaskoczeniem dla wielu znajomych i dawnych współpracowników. Jednak za jej sukces w programie trzymają kciuki.
Ma ukształtowane poglądy. Mówią, że TVN pierze mózgi, więc marzenie na pewno nie wypierze. I myślę, że jak już się za to wzięła, no to skończy z sukcesem, czyli zgarnie tą główną nagrodę.
Choć sam nigdy nie odważyłby się na udział w Big Brotherze, koleżankę z przeciwnej opcji politycznej wspiera były radny z ramienia PO.
Troszeczkę zaskoczony jestem, ponieważ Marzena zawsze była taką osobą stateczną, bardzo rozsądną. No a tutaj tak dała się ponieść w wir takiej trochę przygody. No, rzuciła się tak jakby na głęboką wodę, ale ja jestem pełen uznania. Znamy się z Marzeną i z jej mężem towarzysko i utrzymujemy kontakty, więc całe nasze towarzystwo kibicuje i trzyma kciuki za powodzenie w tym programie.
Pary mieszkają w kontenerach i nie mogą się z nikim kontaktować. Oprócz budowy domu staną przed nimi różne inne zadania. Cały czas podgląda ich kamera. Czy dom wart 2,5 miliona wraz z działką przypadnie parze z Zakopanego?
Myślę, że na pewno by było super, wielka radość. Mieliby drugi dom, mielibyśmy nowe spotkania pod Warszawą, moglibyśmy sobie spędzać tam fajny czas, wakacje. Fajnie by było.
Zbiornik Czorsztyński powstał dzięki budowie tamy na Dunajcu. Napełniono go w połowie lat 90. ubiegłego wieku. Od tego czasu to miejsce pełne różnorodnych atrakcji turystycznych. Niedaleko stąd w Pieniny i Gorce. Tajemniczą historię inkaskiej księżniczki Uminy i nieodnalezionego do dziś skarbu można poznać na zamku w Niedzicy. Przez wiele lat należał do węgierskich rodów magnackich. Po drugiej stronie jeziora, na wieży zamku w Czorsztynie, dumnie powiewa polska flaga. Zgodnie z dokumentami wybudował go Kazimierz Wielki. Lipcowe słońce nagrzewa wodę w zalewie. To znak, że zaczął się wakacyjny sezon. Na brzegach pojawili się pierwsi obozowicze.
Najbardziej to mnie interesuje, no co, no uroki wszystko to w okolicy, nie? Wszystko ten, <laughs> atmosfera, no. W tym roku przyjechaliśmy pierwszy raz pod namiot tutaj z kolegami, zabrałem pierwszy raz kolegów. No po prostu pod wrażeniem.
Na bardziej wybrednych turystów czeka piaszczysta plaża Zamajesz z boiskiem do gry w siatkówkę, miejscami do leżakowania i z jedynym jak na razie na jeziorze strzeżonym kąpieliskiem. To jednak dopiero początek wodnych atrakcji. Jezioro codziennie przemierzają statki wycieczkowe i egzotyczne dżonki.
Oferujemy przeważnie naszym klientom rejsy wkoło zbiornika, 50-minutowe, na których można oczywiście zobaczyć zamek w Czorsztynie, zamek w Niedzicy, zaporę, zielone skałki, które są teraz w prawo troszkę ode mnie. No i wracamy oczywiście do portu, z którego wypłynęliśmy, lub przepłynięcie Czorsztyn-Niedzica głównie. Czyli powiedzmy połączenie tych dwóch miejscowości drogą wodną, żeby po prostu nie trzeba było objeżdżać samochodem.
Trudno oprzeć się hamakom rozwieszonym w lasku z leniwym widokiem na jezioro, tym bardziej, że w przystani Jędruś na pociechy zmęczonych rodziców czeka plac zabaw.
Statek dmuchany, dosyć, dosyć duży. Następnie dwie trampoliny, kule wodne, basen. Mamy teraz w tym roku, stworzyliśmy taką małą plażę oczywiście. No, duża ilość leżaków.
W tej części czorsztyńskiego brzegu jest też co zjeść i wypić. Po jeziorze można pływać własnym kajakiem, jachtem i łodziami, ale tylko z napędem elektrycznym. Leszcze, sandacze, klenie i płocie z utęsknieniem wyglądają wędkarskiej przynęty. Wiedzą o tym nawet nasi sąsiedzi zza pobliskiej granicy.
Prawie codziennie jesteśmy na rybkach, jak jest czas po pracy, no to przyjeżdżamy cały czas.
Władysław ze swoim kolegą łowi ryby już 12. sezon. Nie wszystko jednak mu się podoba.
Akurat co mnie przeszkadza, że dużo ludzi zostawia syf, nie? Bordel, butelki tutaj widać różne, a wczoraj byli tak samo, dzisiaj posprzątaliśmy, dzisiaj przyszli, a tak samo znowu butelki, także to jedyne takie, co mi przeszkadza.
Kiedy nad jeziorem zachodzi słońce, można skorzystać z noclegów w licznych kwaterach prywatnych i pensjonatach w okolicznych wsiach.